Witajcie, z tej strony Adam z kanału Twoje Krypto. Dzisiaj przy-, postanowiłem przyjrzeć się, jak na-, najefektywniej zarabiać na Lunie. Pomysł ten rzuciła mi pewna osoba z Discorda należąca do grupy Luna Luna. Link do tej grupy podepnę Wam pod filmem, ale zanim przejdę do omawiania, pamiętajcie, że wszystko, co tutaj usłyszycie, to jest tylko i wyłącznie moja prywatna opinia, a ja nie jestem żadnym doradcą finansowym. Przyjrzyjmy się teraz, jak możemy wykorzystać Lunę w poszczególnych protokołach. Jednym z nich jest Anchor. Jeżeli wrzucimy na Anchora sto lun o wartości tysiąca dolarów i weźmiemy pod to pożyczkę na czterdzieści pięć procent, która jest już moim zdaniem trochę niebezpieczna i będziemy musieli kontrolować cenę Luny, ale weźmy pod uwagę, że jest to te czterdzieści pięć procent, czyli czterysta pięćdziesiąt dolarów i one na tą chwilę jest oprocentowane na pięćdziesiąt pięć procent, czyli pięćdziesiąt pięć procent z czterystu pięćdziesięciu dolarów równa się dwieście czterdzieści siedem dolarów zysku potencjalnego, jeżeli nic się nie zmieni. I te czterysta pięćdziesiąt dolarów będziemy mogli też wrzucić w lokatę w Anchora, a następnie dodać do Mirrora na farmę long i short. Średnio teraz jak widzę te farmy, to tak z trzydzieści procent jak wyciągniemy, to będzie dobrze. I to się równa trzydzieści procent z czterystu pięćdziesięciu, to jest sto trzydzieści pięć dolarów. Jeżeli zsumujemy te pozycje, równa się trzysta osiemdziesiąt dwa dolary. Oczywiście pominąłem tu opłaty transakcyjne oraz za zamknięcie pozycji short półtora procenta prowizji, a więc ten zysk jeszcze powinien być trochę pomniejszony i będzie wymagał od nas masę transakcji. Kolejną z funkcji, jaką możemy wykonać, to wrzucić Lunę na Terra Station. Jeśli wrzucimy na Terra Station sto lun o wartości tysiąca dolarów, to będziemy mogli uzyskać na tą chwilę siedem przecinek sześć procent plus ewentualne airdropy minus dwadzieścia jeden dni na oddelegowanie Luny przy wyjściu z pozycji. Roczny zysk to jest siedemdziesiąt sześć dolarów plus ewentualne airdropy. Ostatnią z metod, jaką Wam pokażę, jest to dodanie płynności na TerraSwap do pary Luna Beluna. O tym się głośno nie mówi, nie wiem dlaczego. Masa ludzi pomija w ogóle tą funkcję albo nie wie, że takie coś istnieje. Ja to dzisiaj Wam zademonstruję też w praktyce. Jeżeli tam rzucimy Lunę, sto lun o wartości tysiąca dolarów, dla tej pary płynności jest obecnie trzydzieści siedem procent. Czyli to by nam dało zysk trzystu siedemdziesięciu dolarów bez żadnych komplikacji. Jedna transakcja i tyle. Nagrody, które są wypłacane z Beluny i do Luny, to biorą się z transakcji zamiany Beluny na Lunę i są wypłacane jako forma do-, do-, dodatkowej Beluny i Luny, która dodaje się do puli płynności.
Jak to zrobić? Już przechodzimy do praktyki. Zanim przejdę do omawiania, chciałbym Wam pokazać stronę, na której możecie sprawdzać, jakie jest oprocentowanie w dodaniu danej pary. Strona to alpac four kropka com. Link podepnę Wam pod filmem. Zjeżdżamy niżej i tu mamy różne pary, na których są po prawej stronie wypisane oprocentowanie. Zjeżdżamy niżej i szukamy Luna do Beluny. O, jest tu. Beluna do Luny. Widzimy, że jest tu umieszczone dziesięć milionów, dwudziestoczterogodzinny wolumen to cztery miliony. Jak na taką pulę płynności cztery miliony wolumen dzienny to całkiem sporo. I tu jest tygodniowy wolumen, czyli pra-, praktycznie dwukrotność kapitału, który jest umieszczony. Widzimy trzydzieści siedem przecinek dziewięćdziesiąt jeden procent. Przejdźmy teraz do dodania płynności na tej parze. Wchodzimy na stronę Terra Swap. Link podepnę Wam pod filmem. Na stronie w prawym górnym rogu klikamy Connect, łączymy się z naszym portfelem. Następnie klikamy zakładkę Provide, wybieramy Lunę, niżej wybieramy Belunę, a następnie klikamy Provide. I tyle, nic więcej nie musimy robić. Jeżeli będziemy chcieli usunąć naszą pulę płynności, wchodzimy na Withdraw i tu pojawi się nam ta pula płynności, którą dostarczyliśmy i ile później dostaniemy ewentualnego zwrotu i klikamy Withdraw. Metoda ta jest bardzo prosta i wydaje mi się najmniej a-, angażująca nas w zaglądanie i spekulowanie, w którą cenę pójdzie Luna, jeżeli wierzymy w ten projekt i chcemy ją akumulować, coraz więcej jej mieć. Ta metoda wydaje mi się najbardziej optymalna. Jeżeli podobał Wam się ten film, dajcie łapkę w górę, wejdźcie na kanał Discorda i tam znajdziecie dużo więcej ciekawych technik. Oczywiście napiszcie komentarz, o czym jeszcze byście się chcieli dowiedzieć. Ja dziękuję Wam na dzisiaj i do usłyszenia.